Odpaliłem dzisiaj Acer Predator. I powiem szczerze, że, że nawet nie ma dyskomfortu. Nie no, jest dyskomfort jeśli chodzi o rozmiar ekranu. Musiałbym sobie tutaj to wszystko troszkę przeprogramować, tak żeby mogło działać, ale generalnie działa wszystkie rzeczy, które powinny działać. Od y. Działają tak jak trzeba. W takim. Yy, no, rendering jest o połowę krótszy, znaczy nie no. U, tutaj 10 minut się renderuje 10 minut, u mnie 10 minut renderuje się 3 minuty. No to jest można powiedzieć 3 razy wolniejszy jeśli chodzi o te kwestie, ale to do udźwignięcia. Skoro 10 minut filmu mogę wyrenderować w 10 minut to jest ok. I co najważniejsze nie ma dyskomfortu jeśli chodzi o jakieś opóźnienia w edycji. Tutaj jest wszystko bardzo fajne, jednak dysk SSD, 32GB w laptopie robią robotę. Szkoda tylko, że taki jest na wielki jak 100 bo to na wy, wyjazdy trochę trudno to targać. No ale jest szansa to przetargać i mieć taką stację roboczą gdzieś, e, właśnie na wyjeździe. Muszę rozważyć taką opcję. Albo poczekam jeszcze na nowego MacBooka Pro. Chociaż znowu musiałem kurne Adobe Premiera kupować na MacBooka. Znowu pewno z 5K trzeba wydać na samo oprogramowanie. Trochę lipa. Szkoda, że nie dodają od razu wersji takiej i takiej. To, jak macie wersję Windowsową, tak jak ja mam kupioną, to musicie sobie kupić drugą wersję na MATA, choć jesteście jednym użytkownikiem. Słabo. A jeszcze odnośnie tej 4K kamery, z dźwiękiem jest Lipa. Jeśli chodzi o obraz, wszystko mi się bardzo podoba i jest ok. Jeszcze zupdeituję jej SOB, ma jakiś stary, ale dźwiękowo, w porównaniu do tej. No niestety jak się już damy bramy, które są wodoodporne, kroploszczelne czy jakby je tam nazywał, to wtedy bezwzględnie ma to e, jakiś wpływ na, na fakt, że ten, te, te, ta rejestracja audio przez te mikrofony przysłonięte jest słabsza. się taka okoliczność rozmaryn z takim widokiem na całe tutaj piękne okolice naszego miasta, które dla mnie tradycyjnie pozycja ta. pikant bardzo dobrze wchodzi O, u Ciebie nawet to ładnie wygląda Ci. Co prawda mój też bardzo ładnie wygląda. No ładnie wygląda. Ładnie, nie? Z dwoma sosikami, żeby nie było lipy. Część ze u mnie średnio i to jeszcze ze wskazaniem na słabo. Mięso jakieś takie twarde. Nie za fajne. I najgorsza sytuacja, że miał być rozmary z serem, a sera w środku nie było. Pierwszy raz tutaj dostałem tak. Nie do końca fajnie, jakbym sobie tego życzył. Jest sam puchar, już tu w Kielcach wystawiony. Wszyscy sobie robią zdjęcia, dwóch ochroniarzy. Nie są żarty, trzeba się ustawić w kolejce. Cassandra, chcesz mieć zdjęcie? Tak, koniecznie. Ja się muszę zbliżyć do tego czegoś, zobaczysz jak to wygląda. To jest z kotem z z Facebooka, bluzka. Taka ciekawostka. Ten kot to jest jeszcze od czegoś innego, czy tylko od tych modikon? No, to są fajne koszulki z Modikankami. Patrzę, bo to się, ten kot się nazywa Pushin, Okazuje się. Puszkin. A on gdzieś gra w jakiejś kreskówce, czy w czymś? O co tu chodzi? On jest bardzo sympatyczny. Ale chyba jestem za stary, żeby skumać bazę. Pora się zająć tym tematem. Pierwsza akcja z Częstochowy. Ale okazuje się, że dostaję, słuchajcie, z Mediolanu akcję. Otwieracz. Znowu sugestia. Maciej, dzięki. Kolejna opcja Tychy. Słuchajcie, od Jacka dostaję bardzo fajny list i od Jacka dostałem jeszcze trzy dodatkowe. Gniazda mikro USB. Pamiętacie, że w zeszłym tygodniu ten temat próbowałem rozwiązać? Rozwiązałem go, ale Jacek, widać, zanim rozwiązanie przyszło i pojawiło się w Daily, już mi ten temat wysłał. Jacku, dziękuję Ci bardzo. Na pewno się to jeszcze gdzieś przyda. Dziękuję Ci również za sympatyczny list, który tutaj wszyscy mogą sobie przeczytać. No i życzę powodzenia na Politechnice Śląskiej. Kolejna paczka od Krzyśka ze złocieńca. dostaje coś ciekawego. Co nie wiem, co to jest. Zaraz pewnie może się to przekażę. I tu jest coś ostrego. Też jeszcze nie wiem co to jest. No nie widziałem czegoś takiego. I zrowanieni, Magnesik. Krzysztof, dzięki. czytam. Krzysztof przesyła mi tutaj specjały z Finlandii, gdzie teraz mieszka w Rowanieni bezpośrednio u Świętego Mikołaja, jak sam mówi można obserwować ludzi, dla niego jest to ohydne, ale może będzie ciekawe, przetestujemy, zobaczycie moją reakcję już niebawem. Słuchajcie, Krzysztof dzięki, dzięki za przesyłkę z Rowanieni, oczywiście Magnesik do kolejne, kolejne miejsce na drzwiach zajmuje, dziękuję. Fajcie, już naciąłem, czyli już muszę inferno testować. Za mocno poszedłem. Jest od Marka list, dość ciekawy. Nie będę wam czytał, bo to by zajęło pół godziny. Ale oczywiście, zawsze każdy może sobie zrobić stop klatkę. Marku, dziękuję Ci bardzo za przesyłki. Dostałem chipsy inferno, które podobno mają wielki fan klub tutaj u nas. W tym, i są wifony czarne. O, właśnie, ja ich szukałem. Pisaliście. mi, pewnie Marek do mnie pisał w komentarzach, że są fajne. Mega ostra. Eee, Marek, dziękuję. Będziemy sprawdzać tą mega ostrość w porównaniu z serem No i kolejna paczka Inferno. Bardzo dziękuję. Ta paczka już jest dzisiaj otwarta. Eee, chipsy, fajne, spoko, ale tak jak Wam mówiłem, ja już jestem tą pikantością bardzo mocno. No, dla mnie w ogóle nie jest pikantne. A jest tutaj Achtung napisany: Achtung Extreme Sharp. A ja mnie na jedni pole pobiega, nie. Nie nie drga z tego tytułu. Markowi dziękuję za przesyłkę. Zubki przetestujemy na kanale, jak będzie ku temu stosowna okazja. I kolejna paczka z NRF-u, rozumiecie? Bo tu też z NRF-u przesyłka, tak jak Marek mówił, u nas w tych Inferno, jak pisze, Inferno nie ma. A to bezpośrednio z NRF-u, zresztą widać, bo jest Achtung. I tutaj też z NRF-u od Darius, czyli od Darka po naszemu. Dostałem tutaj jakąś zawiniątko, wręcznik. Patrzcie Państwo, co to jest. Jest to jakiś hipek. Trupia czacha. Hardcore. coś po niemiecku pisze, ja jestem słaby. Guten Morgen. Ktoś mi pewnie napisze, co to jest za specyfik. Zanim umrę z przepalenia barbecue sauce, ale wydaje mi się, że jakiś mega pikantny. No dobra, zbadamy to. Ja sobie to jeszcze na spokojnie gdzieś tam przeanalizuję, co. Dziękuję Ci Darku za tą przesyłkę. Na pewno ją wytestuję, bo mam ochotę sobie grilla gdzieś w domu i do grilla będę różne barbecue sosy stosował i to będzie jeden z nich. Dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za przesyłki, czekam na kolejne jak macie oczywiście ochotę, znajdziecie adres na końcu każdego filmu i w stopce, przypominam, że jak macie ochotę wysyłać to raczej pocztą, a nie kurierem, bo kurier ma problem z tym, żeby wrzucić to do skrzynki pocztowej, skrytki pocztowej, a jak jest potrzeba, żeby wysłać coś kurierem, to piszcie do mnie, to Wam podam adres, całe dobra, które tu mam zabezpieczam. I muszę sobie, słuchajcie, gdzieś tutaj przypinać co do od kogo dostałem, bo jak widzicie, dostaję trochę tych rzeczy, a potem głupio mi jest, że nie mogę w momencie, kiedy daną rzecz wyciągnę gdzieś tam z lodówki czy skądś, powiedzieć i podziękować jeszcze ponownie osobie, od której je dostałem. Dlatego tutaj muszę sobie jakąś taką technikę wprowadzić, bo jak sami rozumiecie, ze względu na dość dużą ilość paczek, które dostaję i ze względu na to, że jest to dość mocno rozciągnięte w czasie, to ciężko mi spamiętać wszystkich darczyńców. Eee, I za wszystkie podarki tradycyjnie, tradycyjnie bardzo dziękuję. Zapomniałem jeszcze o tym Rulonie. Biś mi się tutaj schował. Słuchajcie. Może nie będę go ciachał. Może mu czegoś nie pociachał. Ups, wjechała taka mapa. Takie coś się tu zjawiło. korbi.pl tutaj mi przysłało. Cieszymy się. Mapa zdrabka ma kolejnego przyjaciela. Rozumiem, że to jest mapa zdrabka. To nie są takie. A, czyli można sobie zdrapywać, co się tam było, albo co się planuje. No, to fajne jest. Zaraz przetestujemy. Podrapę trochę. A, i tu się pojawia akcja, gdzie się było. A tu już, że tak powiem, mniej. Uuu! Nagle się okaże, że tu jest do obdrapywania strasznie dużo. Cały wschód Ameryki u mnie może być zdrapany. Dzięki, Korbi! Mapa playprint.pl No, ciekawostka. Będziemy drapać, panie kolego.